Trzeba się starać o wzmocnienie pozycji Polski, ale to wymaga pokoju, że tak powiem, w Polsce. Na każdy dzień przynosi nowe wojenne posunięcia ze strony premiera Tuska i w ogóle cała jego socjotechnika polityczna jest oparta o dzielenie, agresję, no niebywały wręcz wybuch po prostu zwykłego chamstwa, no to, że różnego rodzaju osoby w rodzaju pana Szczurka są przyjmowane przez ministra sprawiedliwości, to jest najlepszy tego dowód. To jest po prostu no, kompletne stoczenie się już w tą sferę lumpenproletariacką. Za czasów odległych, mówię o latach 40., mówiło się o sojuszu inteligenta z lumpem, że to jest podstawa, czy była podstawa budowy ustroju komunistycznego w Polsce. Jeżeli chodzi o inteligentów, to trzeba powiedzieć, że to była tylko niewielka część tej ocalałej inteligencji. Jeżeli chodzi o lumpów, to całkowita prawda. Dzisiaj oczywiście warunki są inne, ale niestety ten sojusz już nie inteligentów, no bo w żadnym razie nie można określić Platformy Obywatelskiej jako, czy tam Koalicji Obywatelskiej jako partię inteligencką. To jest partia, która zaprzecza wszelkim ideałom inteligencji. Także jeżeli chodzi o codzienne zachowania, no to są ludzie no po prostu tak już najłagodniej mówiąc skrajnie źle wychowani, ale a dobre wychowanie to jest taki element inteligenckości, bez którego po prostu inteligentem być nie można. No, jak się jest źle wychowanym, to nie jest się inteligentem. Ale to niestety w dalszym ciągu się pogłębia i w dalszym ciągu ta sytuacja w Polsce trwa i nie wiem, czy pewnego dnia no, nie zbliży się do tej z lat 40.